W dwieście siedem odcinku Więźnia miłości Ömer i Zehra sprowadzają Alev do domu, ale starają się ją ukryć przed resztą domowników. Kobieta w końcu nie wytrzymuje i obraża Zehrę, a świadkiem tego jest Ömer. Sprawdź, co się wydarzy w dwieście siedem odcinku serialu Więzień miłości. Ömer, Erkan Maris, zebrał pieniądze na okup i pojechał na wyznaczone przez porywaczy miejsce. W tym czasie Zehra, Hazal Subasi, odnalazła w piwnicy związaną Alev, Ezgi Baran. W dwieście siedem odcinku serialu Więzień miłości Zehra natychmiast dzwoni do męża i mówi mu, że znalazła Alev. Zszokowany Ömer wsiada z powrotem do auta i odjeżdża, nie zostawiając pieniędzy. Snajper nie zdąża oddać strzału. Kiedy Ömer wraca do domu, razem z żoną ukradkiem sprowadzają Alev do domu. Porwana kobieta marzy tylko o towarzystwie Ömera i niezbyt przyjemnie traktuje Zehrę. Małżeństwo chce, żeby Alev doszła do siebie, zanim znów pokaże się domownikom. Ich sekret szybko odkrywa Cevriye, ale obiecuje nikomu nic nie zdradzać. Wkrótce Alev pojawia się w salonie i wyjaśnia, że wyjechała i nie miała jak zadzwonić. Nagle rozdzwania się jej telefon. To Hilmi, który każe jej natychmiast się zjawić u niego. Kobieta wychodzi do swojego pokoju i wpada na Zehrę. Zdenerwowana Alev wyżywa się na żonie Ömera i wykrzykuje jej, że nie da się jej omamić. Panie nie mają świadomości, że wszystko słyszy. Ömer. Więzień miłości odcinek dwieście siedem, w piątek, dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie siedemnastej dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.